Dzień dobry Państwu. Otwieram jedenastą nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Sztumie na wniosek pana burmistrza. Witam serdecznie przybyłych na dzisiejsze spotkanie pana burmistrza, zastępcę pana burmistrza, pana sekretarza, panią skarbnik, panią dyrektor, wszystkich radnych oraz przybyłych gości. Dzisiejsze posiedzenie jest ważne, ponieważ na piętnastu radnych obecnych jest jedenastu. Tak? Proszę o stwierdzenie kworum. No, dobrze. Stwierdzam, że dzisiejsze posiedzenie jest prawomocne. Jest jedenastu radnych obecnych, czterech nieobecnych. Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, że obrady Rady Miejskiej są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających dźwięk i wizję. Uczestnicząc w sesji Rady Miejskiej wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych. Pełny tekst klauzuli informacyjnej w tej sprawie uwidoczniony jest przy drzwiach wejściowych do sali obrad. Porządek dzisiejszego posiedzenia otrzymaliście Państwo drogą mailową. W tym momencie zgłaszam autopoprawkę, gdyż punkt dwa jeden będzie procedowany w punkcie dwa dwa. Punkt pierwszy uważam za zakończony i przechodzimy do punktu drugiego. Proszę panią Katarzynę Krzyżykowską o przedstawienie projektu uchwały w sprawie utworzenia publicznego punktu przedszkolnego przy Szkole Podstawowej w Nowej Wsi.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Sztumie w sprawie utworzenia publicznego punktu przedszkolnego przy Szkole Podstawowej w Nowej Wsi. Po przytoczeniu podstawy prawnej Rada Miejska w Sztumie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Tworzy się publiczny punkt przedszkolny przy Szkole Podstawowej w Nowej Wsi, Nowa Wieś sześćdziesiąt osiemdziesiąt dwa czterysta Sztum, w związku z realizacją projektu pod nazwą Mam tę moc – upowszechnianie i podniesienie jakości edukacji przedszkolnej w mieście i gminie Sztum, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Pomorskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Lokal, w którym prowadzone będą zajęcia w ramach publicznego punktu przedszkolnego, znajduje się w budynku pod adresem Nowa Wieś sześćdziesiąt osiemdziesiąt dwa czterysta Sztum. Publiczny punkt przedszkolny przy Szkole Podstawowej w Nowej Wsi tworzy się od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku do dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Paragraf drugi. Organizację publicznego punktu przedszkolnego określa załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sztum. Paragraf czwarty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego i wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia z mocą obowiązującą od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czy przedstawiać załącznik, czy mogę przejść od razu do uzasadnienia?
Do uzasadnienia.
Uzasadnienie. Zgodnie z artykułem trzydziestym drugim ustęp drugi ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Prawo oświatowe, organ prowadzący będący jednostką samorządu terytorialnego może uzupełnić sieć publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych o publiczne inne formy wychowania przedszkolnego. Potrzeba utworzenia publicznego punktu przy szkole podstawowej w Nowej Wsi dla dzieci w wieku trzech do czterech lat zamieszkałych na terenach wiejskich gminy Sztum jest podyktowana specyfiką potrzeb lokalnej społeczności, edukacją w miejscu zamieszkania i jest uzasadniona warunkami demograficznymi i geograficznymi. Potrzeba utworzenia punktu wynika z opracowanej diagnozy potrzeb ośrodków wychowania przedszkolnego poprzedzającej przygotowanie wniosku o dofinansowanie projektu pod nazwą Mam tę moc – upowszechnianie i podniesienie jakości edukacji przedszkolnej w mieście i gminie Sztum. Punkt przedszkolny jest tworzony na okres od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w związku z realizacją projektu pod nazwą Mam tę moc – upowszechnianie i podniesienie jakości edukacji przedszkolnej w mieście i gminie Sztum, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Pomorskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Utworzenie punktu przedszkolnego w budynku szkoły Nowej Wsi było poprzedzone pozytywną opinią wydaną przez komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sztumie oraz Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego w Malborku. I projekt uzyskał również pozytywną opinię na wspólnym posiedzeniu Komisji Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych oraz Komisji Finansów Publicznych i Rozwoju. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i otwieram dyskusję. Proszę Państwa radnych o zajęcie głosu. Nie widzę, nie słyszę. W związku z powyższym przystępujemy do głosowania. Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku.
Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jedenastoma głosami za, zero przeciwnych, zero wstrzymujących i czterech nieobecnych. <clears throat> Uważam punkt dwa jeden za zakończony i przechodzimy do punktu dwa dwa. W tym punkcie również proszę panią Katarzynę Krzyżykowską, panią dyrektor, o przedstawienie projektu uchwały w sprawie ustalenia sieci publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkoli.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Sztumie w sprawie ustalenia sieci publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych, dla których organem prowadzącym jest miasto i gmina Sztum. Po przytoczeniu podstawy prawnej Rada Miejska w Sztumie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się sieć prowadzonych przez miasto i gminę Sztum publicznych przedszkoli. Publiczne przedszkole z oddziałami integracyjnymi numer jeden imieniem Kubusia Puchatka w Sztumie, ulica Chełmińska siedem, osiemdziesiąt dwa czterysta Sztum. Zespół Szkół Publiczne Przedszkole w Czerninie, ulica Donimirskich dziewiętnaście, Czernin, osiemdziesiąt dwa czterysta Sztum. Zespół Szkół Publiczne Przedszkole w Gościszewie, Gościszewo siedemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt dwa czterysta Sztum. Paragraf drugi. Ustala się sieć prowadzonych przez miasto i gminę Sztum oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych. Oddział przedszkolny w Szkole Podstawowej w Nowej Wsi, Nowa Wieś sześćdziesiąt, osiemdziesiąt dwa czterysta Sztum. Paragraf trzeci. Sieć publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych uzupełnia się o publiczny punkt przedszkolny przy Szkole Podstawowej w Nowej Wsi, Nowa Wieś sześćdziesiąt, osiemdziesiąt dwa czterysta Sztum. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sztum. Paragraf piąty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego i wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia z mocą obowiązującą od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Paragraf piąty. Traci moc uchwała numer czterdzieści dziewięć łamane na trzysta osiemdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące dziesięć Rady Miejskiej w Sztumie z dnia dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie ustalenia sieci publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych, dla których organem prowadzącym jest miasto i gmina Sztum. Uzasadnienie. Na podstawie artykułu trzydziestego drugiego ustęp jeden ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Prawo oświatowe Rada Gminy ustala sieć publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych. Zgodnie z artykułem trzydziestym drugim ustęp drugi wyżej wymienionej ustawy sieć publicznych przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych można uzupełnić o publiczne inne formy wychowania przedszkolnego.
Potrzeba utworzenia punktu przedszkolnego przy szkole podstawowej w Nowej Wsi dla dzieci w wieku trzech do czterech lat zamieszkałych na terenach wiejskich gminy Sztum jest podyktowana specyfiką potrzeb lokalnej społeczności, edukacją w miejscu zamieszkania i jest uzasadniona warunkami demograficznymi i geograficznymi. Potrzeba utworzenia punktu wynika z opracowanej diagnozy potrzeb ośrodków wychowania przedszkolnego, poprzedzającej przygotowanie wniosku o dofinansowanie projektu pod nazwą Mam tę moc – upowszechnianie i podniesienie jakości edukacji przedszkolnej w mieście i gminie Sztum. Punkt przedszkolny jest tworzony na okres od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w związku z realizacją projektu pod nazwą Mam tę moc – upowszechnianie i podniesienie jakości edukacji przedszkolnej w mieście i gminie Sztum, współfinansowanego ze środków Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Pomorskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Projekt uchwały uzyskał pozytywną opinię Pomorskiego Kuratora Oświaty i pozytywną opinię na posiedzeniu wspólnym Komisji Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych oraz Komisji Finansów Publicznych i Rozwoju. Dziękuję.
Dziękuję pani dyrektor. Otwieram dyskusję. Nie widzę. W związku z powyższym przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za lub przeciw, proszę wcisnąć odpowiedni przycisk. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jedenastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących, przy czterech osobach nieobecnych. Proszę Państwa, punkt dwa dwa uważam za zakończony i przechodzimy do punktu dwa trzy. W tym miejscu poproszę Panią skarbnik, Panią Danutę Wiatrowską o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Proszę bardzo.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Sztumie w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Podstawa prawna. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W budżecie gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok wprowadza się następujące zmiany. Dokonuje się przeniesienia wydatków w dziale siedemset pięćdziesiąt cztery Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa z rozdziału siedemset pięćdziesiąt cztery dwadzieścia jeden Zarządzanie kryzysowe z wydatków bieżących jednostek budżetowych związanych z realizacją ich statutowych zadań kwotę dwa tysiące złotych do rozdziału siedemset pięćdziesiąt cztery dwanaście Ochotnicze Straże Pożarne na wydatki bieżące, na dotacje na zadania bieżące, na dotację celową dla O S P Gościszewo, na dofinansowanie remontu posadzki w boksie garażowym w celu zapewnienia gotowości bojowej, zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały.
Plan wydatków majątkowych wynosi piętnaście milionów sześćset sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden złotych zgodnie z załącznikiem numer dwa. Szczegółowy wykaz zmian zawierają załączniki numer jeden i dwa do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sztum. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przeczytać Państwu uzasadnienie?
Uzasadnienie tak.
Dokonuje się przeniesienia wydatków zarządzania kryzysowego z wydatków bieżących kwotę dwa tysiące złotych na wydatki bieżące na dotację celową dla O S P Gościszewo na dofinansowanie remontu posadzki w boksie garażowym w celu zapewnienia gotowości bojowej. Uaktualnia się załącznik pod nazwą Wydatki majątkowe na dwa tysiące dziewiętnasty rok w związku z dokonanymi zmianami zarządzeniami burmistrza miasta i gminy Sztum zgodnie z kompetencjami, to jest wprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego, zakup i montaż kotła gazowego i bojlera w zespole szkół w Czerninie o wartości szesnaście tysięcy złotych, zwiększenie wydatków na zadanie inwestycyjne, budowa otwartej strefy aktywności w Koniecwałdzie o kwotę dwa tysiące dziewięćdziesiąt jeden złotych, zwiększenie wydatków na zadanie inwestycyjne, budowa studni głębinowej do nawadniania boiska sportowego klubu Ruch Gościszewo o kwotę siedem tysięcy złotych, wprowadzenie nowego zadania inwestycyjnego, przebudowa ulicy Gdańskiej w Sztumie wraz z infrastrukturą techniczną, dokumentacja projektowa i inne o wartości dwadzieścia tysięcy złotych. Projekt uchwały przedstawiono na wspólnej Komisji Finansów Publicznych i Rozwoju i Komisji Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych i zaopiniowano pozytywnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani skarbnik. Otwieram dyskusję. Nie widzę. W związku z powyższym przystępujemy do głosowania. Proszę Państwa radnych o wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie, jedenastoma głosami za. Punkt dwa trzy uważam za zamknięty. Przechodzimy do punktu trzeciego, czyli do zakończenia obrad. Następna dwunasta sesja Rady Miejskiej odbędzie się zgodnie z wcześniej ustalonym terminem i planowana jest na dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, to jest w środę o godzinie piętnastej. Posiedzenia komisji odbędą się również zgodnie z przesłanym harmonogramem. W związku z wyczerpaniem porządku obrad jedenastej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej zamykam obrady i bardzo dziękuję wszystkim za przybycie i udział w obradach. Punkt czwarty uważam za zakończony. Proszę, jeszcze pan burmistrz chciałby.
Jeżeli chodzi o godzinę tej przyszłej sesji, tu jeszcze z panem przewodniczącym będę rozmawiać, ale będzie się z dwóch części składać, będę proponować. Pierwsza to ta, ta klimatyczna i, i tu jestem na etapie uzgodnień z tym stowarzyszeniem Energy Cities, jeżeli chodzi o tematykę i też czas, który oni na sesji zajmą. I prawdopodobnie będę proponować, żeby to było o godzinie trzynastej, żeby dwie godziny właśnie na tę część klimatyczną, a później już po prostu te sprawy robocze.
Dziękujemy za przekazaną informację. Jeszcze jest troszeczkę czasu i na pewno jeszcze do tego się wszyscy przygotujemy. Obrady dzisiejszej sesji uważam za zamknięte. Dziękuję Państwu za przybycie. Dziękuję.